W ogóle ja jestem w stanie stwierdzić, że co nową grę od tej marki Tomb Raider, to zawsze słyszę tę samą dramę, że Lara jest przeseksualizowana, że jak to tak można i cały czas się to gdzieś tam nawraca.
Move, children.
No tak, przecież musi się...
Na Twitterze pojawiło się wiele wpisów z tysiącami polubień atakujących nową Larę z Legacy of Atlantis, twierdząc, że jej projekt podlizuje się anti-woke i incelom, bo jest bardziej atrakcyjna i mniej zwyczajna.
Jest bardziej atrakcyjna i mniej zwyczajna. Nie wiem, jak tak patrzę na Larę, tak w tej gierce, to ona wygląda zwyczajnie. Jak kobieta.
Atakujących nową Larę z Legacy of Atlantis, twierdząc, że jej projekt podlizuje się anti-woke i incelom, bo jest bardziej atrakcyjna i mniej zwyczajna. O tak, po prostu już pierwsze momenty, kiedy właśnie zwiastun tego Atlantis się pojawił, kiedy pojawiły się pierwsze grafiki,
Ej, dobra, muszę powiedzieć, zajebisty ma background. Tutaj Władca Pierścieni, jakieś figurki z Władcy Pierścieni, te Funko Popy to się chyba nazywają. Może tutaj Gimliego, Aragorna, tutaj coś Wiedźminowego, z Harry'ego. Ej, dwa razy ma Dumbledora. Tu z Gry o Tron. Fajnie tematycznie to poukładane. Tam Marvelowe rzeczy. Tylko ten One Piece tak trochę się nie wkleja, ale imo spoko.
pierwsze modele tej nowej, odświeżonej Lary, to ja już byłem pewny, byłem przekonany, że tego typu głosy zostaną od razu w sieci podniesione. Że ta Lara to aby nie za ładna, czy aby tam twórcy nie poszli w tym kierunku, aby przypodobać się wszystkim tym piwniczakom i tym chłopakom, co tam siedzą sobie przy tych komputerach i nic, tylko narzekają, że mają zbyt urodziwe bohaterki gier wideo. No, to jest dokładnie ten kierunek. I tak, Lara w tym nowym zwiastunie, w tym pierwszym zwiastunie właściwie, prezentuje się naprawdę ładnie, aczkolwiek widziałem też takie głosy, że wiecie co, no niby spoko, ale i tak do Angeliny Jolie i tego modelu filmowego to w ogóle nie ma podjazdu. Oczywiście tych głosów jest mniej, dużo więcej jest właśnie tych głosów mówiących o tym, że no za ładnie, naprawdę zdecydowanie za ładnie i podąża to w złym kierunku.
Co za przypadek.
A dla mnie osobiście, no po prostu wygląda tam normalnie, wygląda ładnie, normalnie, czyli wow, tak jak Lara Croft powinna wyglądać, bo uwaga, to jest jeden z jej atrybutów, akurat ten jest atrybutem fizycznym, ale jakby na tym jestestwo Lary w tym uniwersum Tomb Raidera wcale się nie kończy. Zresztą, gdyby tak porównać sobie tą Larę, którą tu zapowiedziano w grze, a tą, którą dopiero co oglądaliśmy w tym animowanym Netflixowym serialu, o którym nagraliśmy już materiał, możecie spokojnie sobie do niego wrócić, no to to jest jak porównywanie nieba a ziemi, po prostu nie ma w ogóle podjazdu. No ale czym by była dyskusja w internecie, gdyby ci wszyscy strażnicy moralności w internecie właśnie nie trwali na posterunku i nie zwrócili uwagi na to, że twórcy tutaj
Największy problem ze strażnikami moralności to jest taki, że to nie są strażnicy moralności. I teraz rzucę statement, że twierdzę, że największą burdę odnośnie tego, że jakaś postać w grze jest za ładna, przykładowo jeśli facet jest zbyt męski i tak dalej, to zazwyczaj plują się do tego chłopy, którzy czują się nieatrakcyjni, którzy mają jakieś kompleksy i tak dalej, a jeśli jakaś babka jest za ładna według kogoś i że jak to tak i że seksualizacja i inne takie, to twierdzę, że zazwyczaj to są baby, które mają kompleksy, niską samoocenę i inne takie. Ale nawet jak pogadasz z graczami, niezależnie od płci, czy to kobiety, czy mężczyźni, to większość ludzi woli grać ładnymi postaciami. Prosty przykład, weź jakiekolwiek MMO, czy jakąkolwiek grę, gdzie możesz tworzyć postać, to ludzie będą spędzać tam długo czasu w większości, żeby ta postać wyglądała ładnie. Okej, są ludzie, którzy zrobią sobie jakiegoś potwora, ale to bardziej dla śmieszków. Trochę mnie zawsze denerwuje to, że w grach szukamy, nie wiem, jakiegoś seksualizowania kobiet, anty-woke rzeczy, czy woke rzeczy. Boże, jakby dajcie się cieszyć kulturą w sumie, że tak to ujmę. Tak jakby w książce ktoś mi opisał bardzo ładnie, ładnymi słowami, ładnymi zdaniami piękną kobietę i nagle bym narzekał, że jak to tak można opisać piękną kobietę w książce. Czy w filmie aktorka byłaby ładna, no. Dobrali ładną aktorkę, bo atrakcyjność ma znaczenie bądź co bądź też na decyzji kupna czy obejrzenia filmu.
tej gry, Atlantis, robią taki no jednak bardzo wyraźny ukłon w stronę facetów. No bo jakże to tak? No, taka ładna ta Lara? Takie kształty ma? Taką ładną twarz jej zrobiono? Czy to aby już naprawdę nie jest przesada? Czy to naprawdę nie jest za dużo? No, wygląda naprawdę hot. Ale czy to jest właściwe w Tomb Raiderze? Czuję, że nowy model Lary jest zaprojektowany po prostu tak, żeby chłopakom się bardziej podobał, zamiast być realistyczny. Nie jestem fanką tego nowego wyglądu. Upiększyli moją dziewczynę aż za bardzo. Tak długo toczyłem
Chciałbym coś powiedzieć, żeby rage baitować, ale ilość pieniędzy, jaką wydałem na ładne panie, mi nie pozwala. Ja proponuję, żebyśmy wrócili do Starego designu Lary Croft. Tutaj nie możemy gadać o seksualizacji, to są po prostu trójkąty. Trójkąt raczej nie może wzbudzać seksualnego pożądania. Więc ja proponuję, żeby może cofnęli się do takiej Lary, ominą wszystkie skandale.
Walkę z incelami broniącymi seksualizacji Lary Croft w jakikolwiek sposób. Szkoda, bo Lara zasługuje na coś więcej, by być obiektem męskich westchnień. Niektórzy narzekają,
Lara zasługuje na coś więcej niż być obiektem męskich westchnień. I to samo możemy powiedzieć o tym, że są postacie męskie, gdzie baby simpują do tych postaci. Przykładowo nawet mój znienawidzony Astarion? Teraz czy dobrze pamiętam nazwę postaci z PG3? Nie wiem, zabijam śmiecia za każdym razem. Tak, Astarion, okej. No i baby do Astariona bardziej, że tak to ujmę, simpują. A faceci do takiej Lary. No spoko, każdy ma swój gust, jeśli chodzi o wygląd postaci też. Jedni będą woleli taką postać jak masz Aloy w Horizon, chyba ona była. Inni będą woleli typ Lary. Jeśli chodzi o facetów, jedni będą woleli typ, nie wiem, Kratosa z God of War'a, a inni Astariona z Baldura. I to będzie też czynnik, który sprawi, że będą chcieli zagrać w daną produkcję, bo będzie tam postać, która ich jakkolwiek zainteresowała chociażby wyglądem, a potem mogą poznać story tej postaci. Bo znam pewnego osobnika, który kupuje RPG, bo nagle zobaczy ładną panią, a zaczyna grać w tego RPG, a później porzuca tego <laughs> RPG.
że projekt jej twarzy i ciała jest za bardzo sexy i przez to nie wygląda jak bohaterka. To smutne, jak wielu myśli po prostu o Larze jako o sexy postaci, a nie o bohaterce. Fajnie by było, gdyby Lara była postrzegana jako bohaterka, a nie tylko jako seksowna figura dla facetów. Laura jest przedstawiona jako super nierealistyczny model kobiety dla gunerów. I teraz zastanówmy się przez chwilę, bo ja mam takie wrażenie, że ktoś tutaj absolutnie myli pojęcia, bo ja mam takie wrażenie, że Lara w tym zwiastunie Atlantis i potem na najróżniejszych grafikach koncepcyjnych, na najróżniejszych zdjęciach z tej gry jest przedstawiana właśnie tak bardzo, bardzo klasycznie. No fakt, wygląda ładnie, ale to nie jest przedstawiona kobieta w grze tak jak właśnie chociażby Eve w Stellar Blade. Oczywiście
O, Eve ze Stellar Blade'a jest bardzo dobrym przykładem, jak dużo ludzi przez to, że chce pograć w gierkę, jest dosłownie spłycana do tego, że mimo, że im się podoba combat, czy story im się spodobało i tak dalej, to są wrzucani z automatu do wora inceli i stulejarzy i gunerów i tak dalej, przez to, że Eve no, jest postacią przeseksualizowaną w pewnych aspektach, Ale z drugiej strony, jakby się wczytało w te całe azjatyckie te właśnie vibe'y, no to nie powiedziałbym, że jak na standard azjatyckiego spojrzenia na kobiecą postać w produkcji jakiejś, czy to growej, czy filmowej, to jest to przeseksualizowana postać. Zwłaszcza, że chyba Eve jest oparta i wzorowana na prawdziwej osobie.
To, jak Azjaci pokazują kobiety, to jest temat na zupełnie inną opowieść, chociaż akurat w tym przypadku Eve była wzorowana na żywej modelce, więc też nie można zarzucić, że to są jakieś piksele, że to jest jakiś chory wymysł chorego umysłu, męskiego umysłu. Tylko no, raczej wzorowanie się plus lekkie podrasowanie. Zresztą mamy o tym kilka materiałów na kanale, możecie sobie do nich spokojnie wrócić. A ja mam takie wrażenie, że to, jak tu wygląda Lara, to jest właśnie ten klasyczny, normalny, ładny model, znany od lat. Tak po prostu Lara była przedstawiana. Zresztą to jest remake pierwszej części, więc są też tu naturalne i oczywiste odwołania do początków całej serii. No i tak patrzę i się przyglądam i szczerze powiedziawszy, w życiu bym nie wysnuł takiej tezy, że oto ktoś tam robi łaskę tej męskiej gawiedzi zaślinionej, która tylko czeka właśnie na takie super wywalone, maksymalnie kobiece modele. Ewidentnie chyba oglądaliśmy inny zwiastun i inne te materiały. No i w tym miejscu dochodzimy do tego, co jest nie mniej ważne, a o czym też mówiliśmy już w przypadku tej animacji z Netflixa, która udana akurat nie była, a więc co jest sukcesem, co jest gwarantem sukcesu właściwie Tomb Raidera, co stanowi o sile Lary Croft i tego, że stała się ikoną popkultury, jeśli chodzi o ten segment gier wideo. Oczywiście fabularnie to jest zapowiedź fajnej archeologicznej przygody i to jak najbardziej w tym zwiastunie dostaliśmy. Ale druga i nie mniej ważna rzecz to jest oczywiście charakter. To jest to, jak bardzo zadziorna, dynamiczna i nieugięta była Lara Croft jako postać. Że nikomu się absolutnie nie kłaniała, a już na pewno nie mężczyznom. I uwaga, to wszystko w ramach jej własnej kobiecości. Nikt nie musiał jej tam wkładać dodatkowo w jakieś męskie role, w jakieś męskie gacie. Tak jak to się robi dzisiaj bardzo popularnie, że najbliższe przykłady tylko wymienię, czyli Galadriela z Rings of Power, czy też Yennefer z Wiedźmina.
You have not seen what I have seen.
No a to prostą drogą prowadzi nas oczywiście do wyglądu, do aparycji
Ej, to w sumie to make sense trochę, w sensie jak masz postać, która no wygląda ładnie jako kobieta, ale ma ten swój charakter, że tak to powiem, jest po prostu charakterna, to fajnie kontrastuje, bo zazwyczaj te takie przeseksualizowane postacie w zachodniej popkulturze kojarzą się z takimi panienkami, takimi delikatnymi, a Lara fajnie przełamała ten. Słowa mi zabrakło. Ja jeszcze umieram. Wstałem za późno. Przełamuje Trend. O.
Lary Croft, no bo któż to widział? 2000 prawie 26 rok, a my mamy ładny model aktorki, ładny model kobiety w grze, no to jak to tak? No to co to za abominacja jest? Tak absolutnie być nie może. I w tym miejscu wydaje mi się, że fajnie można sobie nawiązać do badań, które zostały wcale nie tak dawno opublikowane w Communication Research, w takim czasopiśmie, i tam zajęto się między innymi naszymi wyborami w grach wideo.
O proszę.
I powiem szczerze, że jeden z wniosków jest naprawdę dość ciekawy, także właśnie w kontekście tego, jak seksualizowane albo jak ładnie po prostu przedstawiane mogą być postacie w grach. Bo jak się okazało, uwaga, to że faceci, to wiadomo, jasna sprawa, ale jak się okazało, także kobiety wybierają te ładniejsze modele, te bardziej seksualizowane modele, jeśli oczywiście mają taki wybór. Mimo tego, iż wiele kobiet nie przepada za nadmiernie seksualizowanymi postaciami, to gdy istnieje możliwość wyboru, najczęściej decydują się na takie właśnie bohaterki.
Twierdzę, że większość graczy, niezależnie od płci, potrafi oddzielić świat realny od świata wirtualnego i nie wiem, może nawet jeśli tworzą postać na swoje podobieństwo, no to mają możliwość coś upiększyć. Też pytanie, czy chcą po prostu zrobić sytuację, że nie wiem, wyglądowo odstaje od nich, ale charakterem na przykład, żeby jak masz opcje dialogowe, to była jak najbliżej ich. No mają okazję wczuć się w kogoś, kim nie są. No logiczne. No chcesz, nie bez powodu gry używano często do eskapizmu od rzeczywistości, więc zostawcie moją drugą rzeczywistość w spokoju, a nie afery o przeseksualizowanie i jakieś inne rzeczy. No.
Bohaterki. Ciekawe. No to może idźmy dalej. Co tam ciekawego jeszcze w tym artykule było? Co ciekawego jest jeszcze w tych badaniach i jakie wnioski z tego wynikają? Nie oszukujmy się, kobiety w grach są często przedstawiane w sposób podkreślający ich atrakcyjność fizyczną, odsłaniające stroje, proporcje ciała wyidealizowane zgodnie z nierealnymi standardami piękna. Wielu krytyków twierdzi, że takie przedstawienie wzmacnia stereotypy i zmieniają kobiety w obiekty wizualne, marginalizując ich cechy charakteru, kompetencje czy osobowość. Pojawia się jednak pytanie, czy siła, która coraz częściej nadawana jest postaciom żeńskim, może neutralizować ten efekt? Badania wykazały, że niekoniecznie. Wręcz przeciwnie, silne, a jednocześnie seksualizowane bohaterki są odbierane jako jeszcze bardziej obiektywizujące, co przypomina trochę efekt Fighting Fuck Toy. Teoria ta sugeruje, że siła fizyczna i waleczność mogą jedynie podkreślać, a nie umniejszać seksualizację postaci.
Dobra, ale wchodzimy teraz w seksualizowanie cech charakteru.
<clears throat> No nie wiem, to tak jakbym spojrzał na jakąś osobę i z wyglądu mi się podoba, nagle bym zaczął twierdzić, że to jak ona się zachowuje, to co ona robi, to jak się wypowiada, zwraca do ludzi i tak dalej, to też bym zaczął seksualizować. No, zdarzają się pewnie tacy ludzie, co tak robią, bo charakter też może pociągać, ale to nie sprawia, że jedno i drugie nagle zacznę patrzeć jako, jak to oni tam określili, fighting factoid? No.
No i w tym kontekście przeprowadzono dwa takie eksperymenty, jakby żeby potwierdzić całą tą tezę. Eksperyment pierwszy dotyczył wpływu oglądania postaci w grze i chodziło tam o to, że uczestnicy, głównie kobiety, oglądali cztery różne postacie żeńskie stworzone w grze Soul Calibur 6, które różniły się poziomem seksualizacji i siły. Wyniki były jednoznaczne. Postaci z wysokim poziomem seksualizacji były oceniane jako bardziej kobiece, ale mniej lubiane. Szczególnie przez uczestniczki płci żeńskiej. Co ciekawe, mimo że kobiety generalnie nie przepadały za nadmiernie seksualizowanymi postaciami, to były najczęściej wybierane, kiedy uczestniczki musiały wybierać postaci do gry. Może to sugerować, że kobiety identyfikują seksualizację z kobiecością, mimo że jej nie lubią, wciąż wybierają ją jako coś znajomego i coś bliskiego. No i eksperyment drugi. Drugi eksperyment wykazał interesujące różnice w odbiorze postaci, gdy gracze aktywnie kontrolowali bohaterki, zamiast tylko je oglądać. Okazało się, że siła postaci miała duży wpływ na odbiór jej kompetencji i przyjazności. Silne postaci były postrzegane jako bardziej skuteczne, ale też bardziej zdystansowane, co mogło sugerować, że postaci o dużej sile fizycznej wydają się mniej ciepłe. Uczestniczki, szczególnie kobiety, odbierały silne postacie jako bardziej kompetentne, co wskazuje na ich pozytywny odbiór siły fizycznej u żeńskich bohaterek. No ale to oczywiście w ramach pewnej ciekawostki, bo umówmy się, no stawianie teraz takiej tezy, że Lara w tej konkretnej grze, w tej konkretnej zapowiedzi jest za ładna, jest po prostu głupie. To takie naprawdę czepianie się już na siłę, że o, chłopakom w komentarzach się ten model postaci spodobał, a to niedobrze. No i oczywiście nie ma tu takiej krucjaty jak przeciwko Eve ze Stellar Blade, aczkolwiek już widać, że tam się pod kopułami dość mocno gotuje i kto wie, kto wie, być może doczekamy się jeszcze takich artykułów jak w AGN właśnie w kontekście Stellar Blade, tym razem w kontekście Tomb Raidera, tego Atlantisa nowego. Ale zanim do tego dojdzie, to chętnie poznam wasze zdanie. Czy ten model Lary który widzieliśmy na zwiastunie, który widzimy w tych najróżniejszych grafikach, no faktycznie jest za ładny? Czy to faktycznie jest jakaś przesada, że gdzieś tu może jest za dużo, za mało? Jak to widzicie? Chętnie poznam wasze zdanie, nie tylko facetów, także kobiet, bo wydaje mi się, że to jest równie, równie ważne zdanie także w kontekście tych badań, o których tutaj przed chwilką mówiłem, których wyniki tutaj
Nawet bym powiedział, że zdanie kobiet w tej kwestii jest ważniejsze niż facetów. No, naprawdę wątpię, żeby to facet miał problem, że jakaś kobieta jest przeseksualizowana. To twierdzę dalej, że to najpewniej kobiety mają problem w tej kwestii. Więc poznanie perspektywy innych kobiet, jak one to widzą, no to może być ciekawym zderzeniem poglądowym kobiety a kobiety. No co, to kolejne dramy z Larą. No, kto by się spodziewał? Znowu o seksualizację postaci. No, koło się toczy, no chyba nigdy nie uciekniemy z tego koła. Dobra, jest moment, kiedy może uciekniemy. Jak nie wiem, dostaniemy grę, gdzie będziemy grali, nie wiem, synem Lary Croft za 30 lat i pokażą Larę Croft jako starą, grubą babuszkę pomarszczoną i tak dalej. Może wtedy nie będzie <laughs> już tematów seksualizacji Lary Croft.